Dzisiaj gramy finały. Wcześniej graliśmy eliminację, już w piątek grały dwie grupy, yy, grupa A i B od siedemnastej do dwudziestej pierwszej. Tutaj mieliśmy oświetlone boisko. Udało nam się lepiej to zorganizować z tego względu, że wygraliśmy pieniądze w budżecie obywatelskim, mieliśmy na to lepszą sumę niż w zeszłym roku, także wszystko jest zorganizowane lepiej, mamy trybunę dużą, także każdy może usiąść, oglądać mecze. W zeszłym roku było trochę gorzej, bo nie było tej trybuny. No i za, w turnieju amatorskim zagrało dwadzieścia drużyn. Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj szesnaście drużyn gra finał, tak jak Mistrzostwa Świata. Jadą drabinką. No i, i mieliśmy dzisiaj jeszcze turniej Open dla zawodników zrzeszonych. Też już chłopacy właśnie skończyli, było wręczenie nagród. Dzieci mogą zagrać na tym mniejszym boisku, które mamy rozłożone za trybuną, także dla wszystkich, dla wszystkich jest jakieś miejsce, żeby tutaj mogli coś pograć i spróbować swoich sił.
Takiej imprezy nie ma u nas w regionie, czyli co, jest duże zapotrzebowanie? Tutaj w tym e, turnieju grają drużyny z całego regionu?
No dokładnie, są i z Ostrowa, z Kalisza, z Wrześni drużyny i jest, ale chcielibyśmy, żeby więcej tych drużyn było, bo bylibyśmy w stanie zrobić turniej na więcej drużyn, no ale też ciężko te drużyny zorganizować, do nich dotrzeć z innych miast. Wiadomo, jak to jest.
Poziom, emocje, bramki, te wszystkie rzeczy, które tutaj się dzieją od e, piątku, dużo się dzieje?
Poziom myślę, że jest wysoki, ale dopiero wszystko wyjdzie we finałach dzisiejszych, także są, myślę, cztery takie dosyć mocne drużyny, które już wiedzą, o co chodzi w street soccerze. Są zawodnicy zrzeszeni, dwóch. Jest tu zawodnik, który też tam grał trochę wyżej, gdzieś tam w pierwszej lidze próbował swoich sił, także myślę, że finał będzie emocjonujący.
Głównie promocja piłki ulicznej. My tutaj to nazwaliśmy trochę, sobie trochę inaczej, taką bardziej nowoczesną nazwę, czyli street soccer, czyli piłka uliczna street soccer. Dodatkowo promocja klubu, bo głównym organizatorem tego eventu jest klub Stal Pleszew. Jakby możemy w pewien jakby inny sposób dotrzeć do kibiców, dotrzeć do mieszkańców, tak żeby nawet tutaj lokalnie w Pleszewie kibice nie mówili, że o, Pleszew Stal to tylko gra sobie na stadionie miejskim. Poka- pokazujemy, że działamy, że się jakby udzielamy, organizujemy eventy. Myślę, że tutaj przez cały weekend przewinęło się blisko, nie wiem, trzy cztery tysiące osób, tak więc naprawdę duży event i pokazujemy, że, że można. To jest jakby jeden aspekt tego y, turnieju, a drugi aspekt taki, że nie ukrywamy, że ciągle gdzieś tam po cichu liczymy, że uda się poprzez ten jakby event dotrzeć do sponsorów, tak? Komu się spodoba piłka uliczna, w ten sposób jakby podejmiemy z nim współpracę, przekaże jakieś środki na klub. Dodatkowo tutaj mamy jakby taką loterię fantową, z której dochód przekazujemy na rzecz klubu Stal Pleszew. Dodatkowo tutaj firma, która nam udostępnia catering, również powiedziała, że przekaże cały dochód z cateringu na rzecz klubu. Tak więc jest taka szansa, że po turnieju okaże się, że któryś tam tysiąc do kasy klubowej wpłynie.
No właśnie, ale też macie duże wsparcie ze strony władz y, miasta, no bo sumą, sumę, którą otrzymaliście, no to jest y, niebagatelne wsparcie.
Tak, suma, którą otrzymaliśmy w tym roku z budżetu obywatelskiego, e, myślę, że wystarczy na organizację całego eventu, czyli jakby mamy zapewnioną organizację. No ale wiadomo, że my też to robimy, żeby było coś dla klubu, czyli to, co jakby nam się uda własnymi, że tak powiem, pracą i rękoma wy-, wypracować, czyli sponsorów, catering, losy, to jest jakby dodatkowa rzecz. Tak więc myślę, że najpierw trzeba coś, jak tak powiem, zdziałać, żeby potem zyskać.
O tych drużynach, które grają, kto tutaj gra? Tu przyjeżdżają drużyny tylko z regionu, czy też spoza naszego regionu też są drużyny?
E, Myślę, że większość drużyn, w sumie po-, połowa drużyn to jest tutaj z naszej gminy Pleszew, czyli tutaj lokalne firmy, e, grają, plus, e, dużo zawodników Stali Pleszew w tych, e, zawodnikach zrzeszonych. Plus, e, myślę, że głównie Wielkopolska. Jest drużyna z Wrześni, z Kalisza, z Ostrowa, e, z Gostynia, tak więc, e, też tutaj kilka drużyn przyjechało. Myślę, że to też podnosi poziom, bo jak przyjeżdżają drużyny z zewnątrz, to one już się szykują na turniej mocną ekipą i wtedy po prostu mamy też, e, dzięki temu jest większa rywalizacja, bo grają drużyny z zawodnikami, których w ogóle nie znają tutaj lokalnie.
Jaka jest charakterystyka gry w street soccerze? Co jest najważniejsze? Jak to generalnie wygląda?
Znaczy, myślę, że każdy, kto spróbował piłki ulicznej, spodoba mu się to, bo widzimy po tym, że zawodnicy, którzy w tamtym roku brali udział, w tym roku też się, e, jakby angażują w udział. E, generalnie jest taka specyficzna, e, specyficzny zapis w regulaminie, że dwóch broni, trzech atakuje, czyli tak zwanym, broni się w tak zwanym zamku. To po-, powoduje, że jest większa widowiskowość, tak? Piłka jest typowo taka techniczna, nie ma piłki siłowej, tylko jest piłka techniczna. W każdym meczu pada co najmniej dziesięć piętnaście bramek. Gramy dwa razy sześć minut, tak więc na trybunach też kibice się nie nudzą, bo dosłownie, e, co chwila pada bramka. Tak więc dla kibiców fajna sprawa, dla zawodników fajna sprawa, bo jest i bezpiecznie, i technicznie, szybko, tak więc tylko przychodzić, kibicować, oglądać i podziwiać.